Do Sylwestra pozostało jeszcze kilka dni, ale oczywiście gówniarzeria po całym Lublinie już wali petardami. To nie są żadne zabawy, tylko bezczelne uprzykrzanie życia wszystkim dookoła tymi swoimi kochanymi hukami. Niby jest straż miejska czy policja, ale tego nikt tutaj nie egzekwuje. Żeby chociaż był to jeszcze ten jeden, dwa dni to okej, bo nie mam za bardzo nic przeciwko tłuczeniu w Sylwka, ale idioci walą tymi petardami od wielu dni i to prawie pod nogami ludzi. Właśnie, że nie mamy psa. Nie trzeba mieć psa, aby powiedzieć, co myśli wielu. Młodzież, taka odważna do pirotechniki, a zaraz ci stchórzą. Ostatnio taka sytuacja była przy Łęczyńskiej. Małolaci bawili się petardami, ale wystarczyło powiedzieć im parę ostrych słów i szybko pochowali się w kąty. Las uczy spokoju, siłownia uczy dyscypliny, petardy uczą uciekania. Rodzice mają wiedzieć, co ich pociechy, czym się bawią i czy nie stwarzają zagrożenia. A tu mamy zwyczajne rób ta co chce ta. Jak komuś urwie palce, to wtedy dopiero zrozumie. Jak ktoś nie widzi różnicy między jedną nocą w roku a wielodniowym strzelaniem pod blokami, to problem jest z nim. Obchodzenie przepisów norma, internet, szemrane sklepiki. Teraz czekamy na kocopoły, byśmy się zamknęli w domu, że człowiek tylko korzysta z wolności, a wy byście chcieli nam czegoś zakazać. Takie towarzystwo powinno dostawać kary, jak przymusowe stanie godzinę na przystanku w nowy rok, a potem szlabany na gierki. Jak ktoś pije pod klatką i wydziera się i daje innym spokoju, to też jest kwestia braku wychowania. A tak właśnie było na ulicy pierwszego maja, kiedy policja nigdy się z nimi porządnie nie rozprawiła, dresiarze szybko chowali się po bramach. Bezpiecznego Sylwestra. Nie musi być z alkoholem, ważne aby bezpiecznie. A tak jeszcze warto dodać, że Lublin kolejny rok już nie organizuje Sylwestra Miejskiego. A Lublin jest miastem wojewódzkim, dużym miastem.